Archanioł Boży Gabriel, posłan do Panny Maryi, z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo k'Niej. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła, jako Panna świątobliwa. Zasmuciła się z tej mowy, nic nie rzekła aniołowi. Ale poseł z wysokości, napełnion boskiej mądrości, rzekł jej: nie bój się, Maryja, najszczęśliwszaś Panno miła, znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. Jezus nazwiesz imię Jego, będzie Synem Najwyższego, wielki z strony człowieczeństwa, a niezmierny z strony Bóstwa, wieczny Syn Ojca wiecznego, Zbawiciel świata całego.